Do przystąpienia do mediacji można strony zmusić.
Z badań amerykańskich wynika, że niestety my prawnicy, jeśli chodzi o empatię, niestety jesteśmy na samym dnie. Większość z nas ma trudno dostępne zasoby w tym zakresie.
No więc dzisiaj chcę Cię zaprosić do rozmowy na temat dobrowolności. Bardzo trzeba pokazać alternatywę, czyli dlaczego i co można zrobić, żeby jednak żyć w wolnym świecie. Przecież dobro, wolność, dwie wartości, które wydaje mi się nikt nie chce stracić. Dzień 11 października był bardzo, bardzo doniosły. To był dzień spotkania w Senacie. Otóż spotkali się specjaliści od mediacji i zorganizowali, to jest zresztą mocno, muszę to powiedzieć, to jest mocno, mocno nieuczciwe, ponieważ teraz już mogę powiedzieć z panią Magdaleną Kochan, panią senator Magdaleną Kochan, byłaś z nami na spotkaniu w Senacie.
Tak, tak,
Uzgadnialiśmy konferencję i ta konferencja miała zaangażować całe środowisko mediatorów.
tak,
Miała być konferencją dialogu, porozumienia, współpracy.
tak.
Każde z tych zdjęć, które jest publicznie prezentowane, po prostu doprowadza mnie do po prostu rozpuku. Otóż tak, w Sweetfocie oczywiście, poważni ludzie, poważni ludzie. Proszę bardzo. Pan mecenas Kwiatkowski szczerzy ząbki, prawda, widać?
To ten pan, który trzyma ten aparat?
Nie, to jest Czarek Rogula z Częstochowy prawnik, który był związany z panem ministrem Ziobro i z panią Agnieszką Zemke, która gdzieś teraz zniknęła. No i cała plejada zupełnie bezkrytycznych ludzi i zobacz, tam jest pani profesor Mucha, pani doktor habilitowana Mucha z Uniwersytetu Adama Mickiewicza. To jest ta pani, która siedziała do nas tyłem, nawet się łaskawie nie odwróciła, nie mając argumentów za niczym, mówi zmuszać, zmuszać, zmuszać.
Tak, tak, ta blondynka, tak?
Oczywiście pan mecenas Bobrowicz tam jest z tyłu, no więc po prostu...
Nie no, oczywiście jest to całe lobby prawnicze, które nas coraz bardziej zagarnia i przydusza. I przymusza, przydusza i przymusza.
I zobacz, jest pani przewodnicząca, pani marszałek Senatu, a obok niej pan Kwiatkowski, który jako prawnik dogadał się, a raczej Lewiatan, no wymusił takie lobby. Otóż Lewiatan, jedna z central biznesowych, robi sobie po prostu z Senatu własny prywatny folwark. Siedzi sobie pani Henryka Bochniarz, która z ministrem Ziobro mówiła o przymusach przez tyle lat, nie udało jej się to, to teraz wolny kraj chce zmusić i siedzi sobie ręka w rękę z panią marszałek.
Ja wiesz, ja powiem ci tak, dzisiaj pomyślałam sobie, ja od 2016 roku należę do KOD-u, Komitetu Obrony Demokracji.
Nie zwijajcie sztandaru.
Chciałabym ich zaangażować w obronę mediacji.
Ta konferencja przez 3 godziny namawiała ludzi do przymusu. No i tu mamy, zaraz pokażę, co się stało na tej konferencji. No mamy pana mecenasa, pana Krzysztofa Kwiatkowskiego. Polska władza ustawodawcza, druga izba, Senat daje się wikłać w konferencję promującą jedną centralę biznesową i narzucającą środowisku mediatorów przymus.